Astromagia.pl zaprasza na podcast. Dziś kilka słów o wilczym księżycu i fazach księżyca w 2025 roku. Wielu ludzi zdaje sobie sprawę, że księżyc, wpływając nie tylko na przypływy i odpływy oceanów, może wpływać także na nasze samopoczucie. To jest w jakiś sposób zakorzenione kulturowo. Często słyszymy, że ktoś jest podminowany, bo zbliża się pełnia. Znaczenie księżyca w astrologii jest ściśle powiązane z jego kulturową symboliką. W dawnych kulturach, na przykład u Celtów, wierzono w trzy aspekty bogini księżyca, odpowiadające trzem jego fazom. I tutaj były to młodość, pełnia i starość. A na przykład u Azteków czczono boginię księżyca utożsamianą z płodnością, porodem, cyklami życia. Składano jej ofiary z ludzi podczas zaćmień księżyca, wierząc, że w ten sposób uspokoją bogów. W kulturze chińskiej też na przykład księżyc był kojarzony z energią yin, czyli z żeńską energią, ciemnością i pasywnością, podczas gdy słońce było symbolem yang, czyli symbolem męskiej energii światła i aktywności. W chińskiej kulturze przez wieki stosowano się do kalendarza księżycowego, który regulował wiele aspektów życia od rolnictwa po święta. I jak wiadomo, w naszej zachodniej kulturze tradycja upraw biodynamicznych, czyli tego szczególnego rodzaju rolnictwa ekologicznego, opiera się na zasadzie harmonii człowieka, natury i kosmosu i uwzględnia rytm kosmiczny, wpływ ciał niebieskich na wzrost roślin. A więc regularność cyklu księżycowego jest w naszej świadomości dość mocno osadzona, dość głęboko osadzona, jako taki biologiczny współregulator. I ta symbolika i zakorzenienie w kolektywnej świadomości są dość mocno ugruntowane. Zasadniczo księżyc ma renomę tego ciała niebieskiego, które opowiada za żeńską, nieoczywistą, tajemniczą stronę naszej osobowości, odpowiada za sprawy emocjonalne, odpowiada za nastroje. To, co chowamy w sobie, to, co jest nasze, ukryte w podświadomości, nieeksponowane na zewnątrz, ale jest. I w istotny sposób wpływa na nasze zachowania. W astrologii urodzeniowa pozycja Księżyca znana jest jako nasz znak lunarny i ma niebagatelny wpływ na nasz horoskop urodzeniowy i kształt naszej osobowości. A więc co najważniejsze, jeśli chodzi o fazy Księżyca? No, najważniejsze fazy Księżyca to oczywiście nów i pełnia. I co się dzieje wtedy z energią? Nów to nowe początki, ale też i spadek sił. Sprawy puszczone w ruch w tej kwadrze Księżyca będą rosły i przynosiły dochody widzów czy klientów. Podczas pełni za to jesteśmy w pełni sił i możliwości, produktywności, efektywności. Po niej Księżyc maleje i na ten czas dobrze planować pozbywanie się nałogów, kilogramów, Na pełny kalendarz faz Księżyca w 2025 roku zapraszam Was na naszą stronę. Artykuł ten znajdziecie pod linkiem, który jest tutaj w opisie wideo. Co natomiast istotnego w kontekście faz Księżyca zadzieje się w najbliższym czasie? Otóż 13 stycznia, czyli w poniedziałek, pierwsza pełnia Księżyca 2025 roku. I będzie to pełnia w znaku Raka i jest szansa, że poruszy nas jak żadna inna, bo nasza intuicja będzie działać na pełnych obrotach, a głęboko skrywane emocje zaczną wychodzić na powierzchnię. Będzie to czas leczenia starych ran, nie obejdzie się bez wzruszeń i łez. Możemy dodatkowo czuć się bardzo wrażliwi. Na pewno skłonność do wzruszeń i tendencja do takiego przytulania się w sobie będzie dosyć silna. Sięgniemy po wszystko, co słodkie, przyjemne, wygodne, ale też nie zabraknie skłonności do konfrontacji z bliskimi. Wilczy księżyc, bo taką nosi nazwę ta styczniowa pełnia w Raku, ma renomę pełni, która podkreśla ogromną wartość rodziny, przypominając nam o sile, jaką dają relacje oparte na wsparciu i miłości. Trzeba wykorzystać ten czas, aby wzmocnić więzi z bliskimi i zatroszczyć się o swoje stado. Rak bowiem symbolizuje dom, więc ta pełnia sprzyja domykaniu domowych spraw, przeprowadzek, remontów, porządków czy rozwiązywaniu rodzinnych sporów. Pełnia w Raku, znaku rządzonym przez księżyc, może nam zaserwować huśtawkę nastrojów. Możesz być drażliwy, łatwo poirytowany, a nawet skłonny do płaczu z byle powodu. Połączenie księżyca z retrogradującym Marsem nie ułatwia tutaj sprawy. To aspekt, który uwypukla napięcia, frustracje i emocje, które do tej pory tłumiliśmy, aż do momentu, kiedy nie będziemy w stanie dłużej ich w sobie trzymać. Pełnia działa tutaj jak zapalnik, który może sprawić, że wszystko w końcu wybuchnie. A więc nie udawaj, że wszystko jest w porządku, jeśli i tak nie jest. To czas, by skupić się na swoich potrzebach i dać sobie więcej luzu. Do tej pełni księżyca może tutaj wiele wnieść harmonijny wpływ Neptuna, który może przypomnieć nam o dawnych marzeniach, jakie w którymś tam momencie zgasły. Zastanówmy się, czy nasze priorytety zmieniły się w ciągu ostatnich 6 miesięcy i czy te zmiany wyszły nam na plus. Jeżeli na przykład porzuciłeś swoje zainteresowania, pasje, marzenia, aby zadowolić i spełnić oczekiwania innych ludzi, teraz jest doskonały moment na to, żeby do nich wrócić. Jeśli jednak masz poczucie, że stare aspiracje nie dały oczekiwanych rezultatów, nie bój się ich porzucić i skupić na nowych marzeniach. Kluczem do sukcesu jest podsycanie wewnętrznego ognia i podążanie za tym, co naprawdę cię napędza. Tutaj będzie też nam sprzyjać Uran. Kiedy Uran współpracuje ze Słońcem i Księżycem, ta pełnia nabiera ekscytującej energii, która zachęca nas do budowania poczucia bezpieczeństwa w relacjach poprzez drobne akty dobroci. Jeśli poczujesz impuls, aby zrobić komuś miłą niespodziankę albo pozytywnie go zaskoczyć, wtedy działaj. Dzięki wpływom Urana łatwiej ogarniamy zmiany. Zamkniemy stare sprawy i wprowadzimy do życia więcej świeżości i nowości. To jest dobry moment, aby zbliżyć się do ludzi i nawiązać nowe przyjaźnie.
Jeśli czujesz, że nadszedł czas na zmiany, nie bój się poprosić o nowe wyzwania i większą odpowiedzialność. Co czeka poszczególne znaki zodiaku podczas tej pełni, sprawdź na naszej stronie pod linkiem, który jest zamieszczony w opisie pod tym wideo. A teraz zapraszam Was na skrót najważniejszych astrologicznych tematów na nadchodzący tydzień. W poniedziałek, 13 stycznia, wspomniana pełnia w Raku. Uważamy na drażliwość, najlepiej zająć się pracą lub hobby, bo za sprawą trygonu Słońca z Uranem będziemy mieć otwarte głowy. We wtorek, 14 stycznia, Wenus utworzy kwadraturę z Jowiszem i porwie co niektórych w wir karnawałowych zabaw. Tutaj uwaga na używki, łatwo będzie przegiąć. W czwartek, 16 stycznia, czeka nas opozycja Słońca z Marsem, która może co niektórym podnieść ciśnienie i uniemożliwić współpracę, więc lepiej nie planować na ten dzień ważnych rozmów służbowych. W niedzielę 19 stycznia Wenus wejdzie w koniunkcję z Saturnem i pomoże wyhamować z rozpustą i rozrzutnością. Czyli łatwiej będzie z oszczędzaniem, a kto przytył w czasie świąt, może tego dnia rozpocząć dietę. Szczegółowy opis tygodniowy dla każdego znaku znajdziecie jak zawsze na stronie astromagia.pl. Wszystkie linki wrzucamy w opis wideo. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.